Siemanko, kolejny wypad w teren. Dzisiaj na początek yy, pole, na którym zbierałem ziemniaki, bo nic nie wychodziło. No ale trochę popadało, więc może ta ziemia siadła i może coś dzisiaj zacznie wychodzić. Także godzinka na sprawdzenie, czy coś będzie lepiej wychodzić, czy nie. A jak nie, no to zmienimy miejscówkę. Jeszcze nie wiem na jaką. Mam tam dwa, dwa pola. No już też trochę przechodzone, ale, no ale tam coś wychodziło, nie? Także zobaczymy, jak będzie. Jak będzie wychodzić, zostajemy tutaj, jak nie, to, to zmieniamy. O proszę, Ania już w terenie. A ja co, szykuję sprzęt i, i widzimy się przy pierwszym sygnale. No i jest pierwszy sygnał. Całkiem ładnie brzmiący. Także kopiemy go razem. Zobaczymy, co będzie. To gdzieś odskoczyło. No jest. I co? Jakiś śmieć. Nie, kawałek ołowiu. Tak. Jakiś ołów. No nic ciekawego. Dobra, następnym razem włączam się przy jakimś fajnym fancie. No, jakieś piętnaście minut poszukiwań za nami. Na razie nic ciekawego. Do tej pory dwie kulki muszkietówki, a nie tam jakiś kawałeczek klamerki odłamany, jakieś, jakieś małe zdobionko. Oprócz tego nawet za dużo śmieci nie ma, no ale tak jak ostatnio, nie? Za dużo sygnałów nie było. No i teraz trafił mi się taki fant, praktycznie na samym wierzchu leżał. Już wam pokazuję, co to. Mam pewne przypuszczenia, ale, ale mówię, pierwszy raz widzę to w takim kształcie i no pewności nie mam. Dobra, już wam pokazuję. Także widzicie, tutaj leżało praktycznie na samym wierzchu. Został tylko ślad po tym. No a trafiło się coś takiego.
W kształcie takiego sześciokąta. Tu z tej strony herb, trzy lilie. Druga strona praktycznie nic nie ma. No i podejrzewam, że jest to odważnik monetarny. No ale tak jak mówiłem, w takim kształcie jeszcze nigdy nie znalazłem i no stuprocentowej pewności nie mam, czy to jest na pewno ten odważnik. No ale jest jakiś, można powiedzieć, pierwszy fant, który daje nadzieję, że coś tu na tym polu będzie wychodzić, bo tak jak mówię, na razie na razie słabo. No ale nic, nie, na razie nie poddajemy się. A ja tam kopię. U mnie długo nic nie było ciekawego. W sumie to jedyne co to śmieci i jeszcze parę kulek. No a teraz z takiego małego dołeczka mocny sygnał. No i wpadło coś takiego. Czekajcie, jakby tutaj, o, tutaj lepiej widać. Takie coś. Nie mam pomysłu, co by to mogło być. Nie wiem, może jakaś klamerka, kurde, taka nietypowa. Łamana, nie wiem. Takie coś od czegoś. Ania właśnie wykopała też jakieś, jakiegoś dziwoląga. Takie coś ołowiane. Jakby taki trzpień, bolec, nie wiem co to. No ale to ma na czubku jakieś tutaj takie jakby zdobienie. Coś takiego. O. Widzicie? No i kurczę. Kolejna zagadka. Co to mogło być? Jeśli by ktoś miał jakieś pomysły, to piszcie w komentarzach. Mówię, no, ja nie mam żadnego pomysłu, co by to mogło być. No, chwal się. O, klamerka.
Klamerka.
O, taka zwykła, prosta.
A to nie wiem,
Swój, swoje lata ma. A co nie wiesz? Pokaż.
czy to też od klamerki było, czy od pasa.
O, to kurde. To jest albo jakieś okucie. Tak wygląda. Trochę to taki pin. Trochę za duże. Albo będzie fragment tego zakończenia końca pasa.
No właśnie mówię. Wiadomo, czy to coś nie...
Może być też. Okej.
Coś tam, coś tam wychodzi.
Szału nie ma, ale
No nie ma. Ale gorąco się daje na wyznaki. Jestem cała spocona.
no dzisiaj ładnie. Ładnie grzeje. Dobra. Szukaj dalej.
Okej.
Ja też się biorę do roboty. No, włączam się, bo coś jest, coś mamy. Tutaj w takim dołeczku. Nie za głęboko. Myślałem, że kulka ołowiana będzie. Taka grudka była, która przypominała trochę kulkę. Chciałem to chwycić w palce, ale się rozsypało. No i tak kątem oka zobaczyłem, że coś tutaj wystaje. O, także prawdopodobnie mamy monetkę. Tak, będzie chyba monetka. Coś zielonego. No, widać, że to będzie coś starszego. Tak mi się wydaje przynajmniej. Zaraz to popsikam trochę, przemyję i zobaczymy. Dobra, jestem z powrotem. No jak widzicie, stan, stan agonia, aczkolwiek coś tam, coś tam widać. Widać takie napisy poprzeczne. O. Czekajcie, może tak będzie. No to mówię, to jest taka kurde ledwo widoczna, no ale, ale są, no. Jeżeli widzicie, no to fajnie, jak nie, no to musicie mi zaufać na słowo. I generalnie takie monetki właśnie z takimi napisami to było, to było, e, były Niderla-, Niderlandy austriackie, czyli takie lata powiedzmy e, osiemnasty wiek, można powiedzieć. No i mamy kolejny krążek, co się ładnie świeci w dołku. No i co? Będzie kolejna zmyłka? Sprawdzamy. Ta chyba zmyłka. No uwaga. Tak jest, kurde. <laughs> Jest kolejny arseniaczek. Ten zdobiony też zdobiony. O, w ten, w takiego kwiatka tym razem. No i teraz z takiego dołka bardzo słaby sygnał. I mamy kolejnego fanta. Wygląda to na, na krzyżyk. Tak, będzie krzyżyk. O, mały krzyżyk. Łóżko prze, przeżarte. Nawet chyba widać Jezuska. Jeszcze pozostałość. Przetrzesz szczoteczką?
Słaby sygnał, ale kopniemy. Zobaczymy. Wykopane, czyżby? Tak jest. Jakiś drobiazg będzie. Wygląda na kuleczkę, jakąś małą śrucinkę. Tak jest. Malutka śrucinka. Ania krzyczy, że ma połowę wycierucha. Jakąś monetkę. No a tutaj z takiego małego dołeczka coś tu mam w tej grudce. Jeszcze nie wiem, co to jest, ale tu widzę rancik. Zobaczcie. O, i rozpakujemy sobie to razem. Jak miałbym stawiać, to wydaje mi się, że może, może to być ołowiany tokenik, ale zaraz się dowiemy. No, wygląda obiecująco póki co. Jest mały, okrągły, ołowiany placuszek, ale na razie tu nic nie widzę na nim. Poczekajcie, przemyję. No dobra. Jest to praktycznie łyse. Gdzieś tam widać tylko ślad. Tutaj widać taki ślad jakby krzyża na środku. Z drugiej strony też gdzieś coś widziałem. Także no był to średniowieczny tokenik. O, tutaj widać takie, takie ślady. Ale strasznie wytarty, wytarty, mocno wytarty stan. O, tu jakiś taki jakby trójkąt, kurczę, czy coś takiego. No, ale jest, jest ślad po średniowieczu. Także no, szukamy dalej, może, może coś jeszcze wpadnie. No i Ania trafiła.
Trafiła, wycho- wychodziła swoje srebro. Zaraz zobaczymy.
Wczoraj? Dzisiaj?
No. Masz serię.
Proszę.
O kurczę. Ściągnij mi rękawiczkę, bo...
<laughs> Czekaj.
Jest średniowiecze, no w końcu wyszło. Patrzcie na to. Jest połóweczka małego denarka. No. Nie widzę dokładnie, z jakiego to miasta może być.
A nie chcę trzeć chyba.
Nie, zostaw, jest, stan jest ok, tylko mówię, tu widzę ten krzyż. No, nie wiem, czy to nie z Iper będzie czasem. Iper albo Brugia. Tak coś kojarzy mi się. Jest szczęśliwa znaleźczyni.
Nie.
Gratuluję. No to stawiasz browara dzisiaj.
<laughs> Masz w piwnicy całą skrzynkę.
<laughs> No to mam, ale kupione za swoje, a ty masz postawić.
<laughs> Dobra.
<laughs> No i widzicie? <laughs> Jednak się trafiło srebro. No wiedziałem, że musi tu coś wyjść. Musi. No bo to nie jest tak, że na jednym polu jest, na drugim nie ma. Jak na wszystkich polach w okolicy wychodzi, to i na tym musiało wyjść. Prędzej czy później. Wiadomo, no nie każde pole jest obfite w te, w te takie naprawdę mega super fanty. No ale jednak, jednak tutaj okolica jest naprawdę faj-, przebogata, jeśli chodzi o średniowiecze i no i sypie srebrem. Co prawda małym, ale, ale sypnęło. No także jesteśmy mega zadowoleni. Całe szczęście, że nie zmieniliśmy tej miejscówki. Jednak potwierdziło się, że, że no i tutaj można się spodziewać srebra. Wyszedł tokenik, wyszło sreberko. Jeszcze chwilę chodzimy, jest trzecia, także jeszcze pół godzinki, a kto wie, no jak wyszło srebro, ochoty się narobiło, narobiła się ochota na kolejne fanty, więc zobaczymy. Może, może przeciągniemy to do czwartej, także jeszcze powiedzmy godzinka przed nami. Miejmy nadzieję, że coś jeszcze wpadnie. Okej, nie przedłużam, lecę dalej kopać. Teraz moja kolej. Kurde, co ja teraz trafiłem? Ja pierdzielę. Jak to jest z tego materiału, co myślę, to jest naprawdę mega trafienie.
Patrzcie na to, co ja wykopałem. <laughs> Jakaś kurczę nabijka chyba. Z lilej, lilijkami w kształcie tarczy, z takimi lilijkami. Z tyłu jest pin. No i wygląda mi to na srebro, kurde. Mega strzał, dosłownie przed chwilą wróciłem od Ani. Tam jak, jak się wydarła, że ma srebro, to zostawiłem wszystko i, i sygnał, który miałem w dołku, poleciałem zaraz do niej. Wróciłem, wykopałem kulkę z, z tego dołka, który zostawiłem. No i teraz pierwszy sygnał po tej kulce wpada najprawdopodobniej takie sreberko. No mega, mega trafienie. Kurczę, no <laughs> wydaje mi się, że to będzie jakaś nabijka od pasa albo albo no nie wiem, nie wiem. <laughs> Jest, mam i ja swoje srebro. <laughs> No mam srebro, ale, ale nie monetkę. Jakąś nabijkę. Taka malutka.
Jednak pole coś da. Trzeba się nałazić.
No. Wiesz, nie mam pewności co do tego, czy to srebro, no ale wszystko na to wskazuje. Ładnie się świeci ta tutaj strona od frontu. Z tyłu też jest, ten pin jest tak wytarty. No i wygląda mi to na srebro. Zobacz.
No, no. Faktycznie. O, ale jakie ładne, zdobione. Widzisz?
Włączam się raz jeszcze, bo chcę wam jeszcze raz to samo pokazać. Przeczyściłem to trochę ten tył. No i nie wiem, czy to czasem nie będzie jakiś guziczek, bo tu ma normalnie dziurkę z tej strony. Także kto wie, kto wie, może to był jakiś guzik. No i teraz w drodze już do auta wpada mi taki taki mały dziabąk. I nie wiem, co to jest. Początkowo myślałem, że to będzie kluczyk do zegarka, ale to jest coś całkiem innego. To takie jakby, coś jakby gwint, kurczę, ale to na pewno nie jest gwint, to jakieś takie zdobienie. Może nie wiem, nie wiem co to. No takie coś. Nie mam pomysłu. Jakbyście wiedzieli, to piszcie w komentarzach. Będę wdzięczny. Myślę, że to będzie jeden z ostatnich fantów. Bo już do auta nie jest daleko, jakieś może pięćdziesiąt metrów.
Także pewnie widzimy się na podsumowaniu. Patrzcie na mnie, kurde, cały łeb mokry. Masakra. Koniec wykopek. Ania jeszcze tam trafiła jakąś monetkę. Ponoć dobry stan. Ale który rocznik, bo datę też widać, to na razie nie wiem. A zobaczymy. Ale jest masakra. Jest taka patelnia, że ledwo zipie.
Proszę.
A te pięćdziesiąt centymów to z żołnierzem.
Mówię, że
No pięćdziesiąt, no pięćdziesiąt, mówię, z żołnierzem.
osiemdziesiąt to nie pięćdziesiąt? No właśnie. A słyszałam, że ciebie osiemdziesiąt.
tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć. Także pozdrawiamy rocznik tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty dziewiąty. Patrzcie, taka, taka monetka, czekajcie. No, dokładnie. Taka monetka. No stan ładny. W ładnej zielonej patynce. Super. No i widzimy się na szybkim podsumowanku. Standardowo moje fanty po lewej, Ani po prawej. No i co wpadło? No jakiś taki dziabąk, nie wiadomo co to jest, od czego. Yy, chyba jedenaście kulek. Tu kolejny takie, takie coś, co nie wiadomo czym jest. Trzy guziki, w tym dwa arseniaczki, jakaś tu nabijka, yy, okucie od pasa, krzyżyk, trzy wycieruchy. No i z tych lepszych fantów to odważnik monetarny, yy, ten chyba guzik srebrny, no i wycieruch tokenika średniowiecznego ołowianego. A u Ani yy, klamerka, kawałek klamerki, to coś, co nie wiemy czym jest, jakiś taki bolec ze zdobieniem na wierzchu. Prawdopodobnie zakończenie końca pasa, pięć kulek, guziczek, raz, dwa, trzy, cztery wycieruchy, P R L-ek, tu jakieś takie zdobionko, plombunia, też chyba okucie od pasa, wajmarek, nie wiem, chyba, chyba to po wielkości chyba będzie piąteczka, tak samo jak wczoraj na poprzednim odcinku widzieliście. Także pozdrowienia lecą do Artura z kanału Artur G T. No i fant, uważam, dnia, połóweczka srebrnego denarka.
No, bardzo mały, bardzo mały fancik, ale cieszy najbardziej. No, także uważam wypad za całkiem udany. Na początku się nie zapowiadało. Na poprzednim wypadzie na to pole to nic ciekawego nie wpadło. Początek tutaj też był dość słaby, ale stara zasada się sprawdziła po raz kolejny, żeby nie spisywać od razu po pierwszym wyjściu pola na straty. Dać spokojnie poczekać, dać drugą szansę i, i pole się odwdzięczy. Także widzieliście, co było w tym odcinku. Jeśli się podobało, łapki w górę, subskrypcje i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Do zobaczenia, cześć.